Uszew, od koleżanki Stanisławy Florczak,
Świętej pamięci ksiądz kanonik Jerzy Rudnik.
od Ewy i Grzegorza Pakulskich, od Bożeny Janusza Tarczy, od pracowników Szpitalnego Oddziału Ratunkowego w Brzesku dwie msze święte, od szóstej Ryby Maty dwie msze święte, od rodziny Paterków, od Anny Janusza
Treść klepsydry. Ty jesteś kapłanem na wieki. A z prawej strony czytamy: dnia czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w dziewięćdziesiątym piątym roku życia i sześćdziesiątym dziewiątym roku kapłaństwa przeszedł do wieczności świętej pamięci ksiądz kanonik Jerzy Rudnik, długoletni proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Floriana w Uszwi.
Lediczko, od Doroty Pałka, od Sylwestra Niewoli, od Grzegorza Warycz, od Moniki Wiktora Pasy, od Beaty i Dariusza Michała, od Marzeny i Roberta Stelmaka, sąsiadki Krystyny, od Bożeny i Romana Stelmachów, od rodziny Kubala, od Zofi
Msza święta żałobna odprawiona zostanie w sobotę, siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o ósmej trzydzieści w, do, w kaplicy Domu Księży Emerytów w Tarnowie przy ulicy Pszennej.
Brzeska, od koleżanek i kolegów z działu komunikacji Browaru Okocim, Mszę Świętą, koleżanek i kolegów z browaru Okocim z działu Żeglarza,
Wprowadzenie ciała do kościoła w Uszwi o godzinie dziesiątej trzydzieści. Msza święta pogrzebowa odprawiona zostanie w sobotę siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego o godzinie dwunastej w kościele pod wezwaniem świętego Floriana w Uszwi, po której nastąpi odprowadzenie zmarłego na miejsce wiecznego spoczynku, o czym zawiadamiają rodzina i parafianie w Uszwi.
Barbary Renata Grzegorza Słowackiego, od Renaty Kazimierza Zawadzkiego, od Sylwii Waldemara Tarczy, koleżanek i kolegów Wieża od Ewy i Romana od Danki Robert Artura Renaty Tarczy, browaru Cieszynie, Natalia Klubki, od kolegów i koleżanek syna Pawła zespołu Ratownictwa w Brzesku, siedem mszy świętych, od Marii Mirosława Wyczesany Zawaduszewskiej, od koleżanek z browaru Okocim z działu Warzelnia, od Sylwestra Fabiana, od zarządu i pracowników spółki Ewy Moj, od Izabeli Arkadiusza Dzieciak,
W tej chwili jest w kościele pogrzeb, a tu mamy widok na kościół.
od Edyty i Jana Zarecki, od Marcina i Małgorzaty Tasior, od koleżanek i kolegów ze szkoły podstawowej syna Michała, siedem mszy świętych, od chrześnika Mateusza Śledź z żoną, dwie msze święte, od rodziny Wojkowskich z Łazów, od Małgorzaty Jana Jagielskich, od Adama Gadzinę z rodziną, od Dawida Pychy z żoną, od Izabeli i Łukasza Stelmach, od przyjaciół ze Stowarzyszenia Maltejczycy Służba Medyczna, od Anny Pil Zawaduszewskiej, koleżanek z działu Jakości Browaru Okocim, od Małgorzaty Zyk, od sołtysa wsi Uszew z żoną, od Rady Sołeckiej, od Mariana i Marii Fiala, od koleżanek i kolegów Grzegorza z Wydziału
Tam w głębi plebania. Tu również budynek parafialny.
A B R Starostwa Powiatowego w Brzesku, trzy msze święte, koleżanek i kolegów syna Pawła z oddziału transportu szpitala w Wołku,
Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki wieków.
od Aleksandry Rutkowskiej z rodziną, od Sławomira Paperta z rodziną, od pracowników z biura Wiador, od Stanisława Tureckiego z rodziną, od wójta gminy Wydolki Leszka Sokolowskiego wraz z pracownikami Urzędu Gminy.
Amen. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.